Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy piękny dzień, słoneczko pięknie świeci. Chciałbym Was zaprosić do wykonania wspólnej porannej gimnastyki. Otwieracie okno i wykonujecie ze mną na luzie, na spokojnie, powolutku ćwiczenia, które Wam postaram się przedstawić. Uwaga, zaczynamy od e, głowy. Trzy, cztery, pięć, skręty. Na boki główka. I delikatne krążenia w jedną stronę, delikatnie i w drugą. Wszystko robimy spokojnie, powolutku, bez naprężeń. Przechodzimy do barków, do przodu. Trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uwaga, przed sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i w drugą stronę. Raz, dwa, obszerne koła. Trzy, cztery, pięć. Teraz wyobrażamy sobie, że trzymamy takie wielkie koła przed sobą i kręcimy nimi do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, staramy się mocno łopatki ściągać. Dwa, trzy, cztery, pięć. Uwaga, kolejne ćwiczenie. Kręcimy przedramiona i w drugą stronę. Spokojnie, luźniutko, bez napinania. Nadgarstki. Kręcimy sobie nadgarstkami w jedną, w drugą. Wjechamy do przodu, przekręcamy. To samo do góry. Hops i przekręcamy. Jeszcze z jedno ćwiczenie, żeby dogrzać nasze barki, naprzemienne wymachy. Trzy, cztery, pięć. Teraz dokładamy lekki skręt do tych wymachów. Czyli leciutko skręcamy biodra, barki. Leciutko, swobodnie, powolutku. Ok.
Rozciągamy klatkę piersiową. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I łatwiejsza wersja. Hop. Rozciągamy mocno. Cztery i pięć. Ok. Kładziemy ręce na biodra i robimy leciutkie krążenia bioderkami. Delikatnie w jedną stronę. Cztery, pięć i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Teraz leciutko a, popracujemy nad nogami. Ja kawałek dalej stanę. Albo zmienię troszkę. O, będziecie lepiej widzieć. Uwaga, nogi razem i robimy leciutkie przysiady ze skrętem. Dwa, leciutko, trzy, cztery, pięć. Nogi razem i leciutkie krążenia, delikatne w jedną stronę. Trzy, cztery, pięć, w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz spróbujemy zrobić leciutki przysiad. Raz, dwa, trzy. Staramy się. Cztery, żeby kolanka nam nie wychodziły za linię palców. Cztery. Ok, teraz będzie ambitniej. Próbujemy złapać nóżkę i dociągnąć do pośladka leciutko i chwilę przytrzymać. I to samo z drugą nogą. Dociągnąć, przytrzymać. Ok, no i właściwie ostatnie ćwiczenie, stawy skokowe. Robimy wspięcia na palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Leciutko się rozruszaliśmy. Nasz dzień na pewno będzie dużo przyjemniejszy, dużo fajniejszy. Na koniec polecam Wam zrobić jeszcze króciutkie ćwiczenie oddechowe. O, trochę poprawię, bo krzywizna się robi.
Polecam Wam króciutkie ćwiczenie oddechowe. Uwaga! Stajemy w leciutkim rozkroku. Wdech nosem i wydech ustami. I tak robimy trzy razy. Wdech nosem i wydech ustami. Luźniutko. Wdech nosem, wydech ustami. To samo do przodu. Uwaga. Wydech, wdech nosem. Wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I na boki. Uwaga. Wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I to samo robimy do góry. Uwaga. Uwaga. Wdech i wydech. I na koniec ostatni raz w dół. To ćwiczenie pomoże Wam się zrelaksować. Nabieramy powietrze do brzuszka. I mamy poranną rozgrzewkę za sobą. Jeśli jesteście zainteresowani, to dajcie znać w komentarzach. To przygotuję jeszcze jeden film z taką troszeczkę bardziej dynamiczną rozgrzewką, z ćwiczeniami może troszeczkę bardziej wymagającymi, ale również dla osób początkujących, nie trzeba mieć super kondycji. Ćwiczenia te troszeczkę bardziej pobudzą Wasze krążenie. Jeśli chcecie, żebym taki filmik przygotował, dajcie znać. Miłego dnia!